Witam z trasy do Starokrakowskiego Lasu. Stara droga do królewskich grzybów, które tu swego czasu rosły. Dzisiaj jest piątek, 18 dzień października, godzina jak widać prawie pół do trzeciej. Dosyć późno, ale bardzo ciepło i słonecznie. Zobaczymy, co słychać w starym lesie Starego Krakowa. Piękne lasy Starego Krakowa, lasy bukowe, jak widać, przepięknie się mienią już pomału kolorami złota. Zbliżyła się jesień, w zasadzie trwa od miesiąca. Te liście za miesiąc praktycznie wszystkie spadną i już będzie zimowo i brzydko. Szukam jakiegoś miejsca, gdzie tutaj przycupnąć. Nie ma żadnych parkingów. Nigdy tu nie byłem, ale piękne lasy na grzyby, naprawdę przepiękne. Jechałem piękną drogą, jechałem, aż tu nagle się droga skończyła i dojechałem do takiego placu. Nie wiem, czy to parking, czy co to jest. W ogóle nie ma samochodów w lesie, chyba grzybów nie ma. Droga leśna, nadleśnictwo Sławno i dalej mamy zakaz ruchu. Nie dotyczy osób uprawnionych na podstawie odrębnych przepisów. Ogólnie las powycinany, nie wiem, czy tam iść, czy tam. Jakoś nie widzę tutaj dobrego miejsca na grzyby, bo wszędzie jest tak poprzecinany ten las. Tu jest jakieś większe zagęszczenie drzew, może tutaj pójdę. Stare dęby, stare buki. Zobaczymy. Wracam skąd przyjechałem, jednym słowem. Kolejny takie głębokie, a tutaj za tymi kolejnami coś rośnie. Nie wiem, co to jest. No, borowik. Tam jeszcze trzy są, czy cztery. Ale wielgachne borowiki. 5 borowików, ale to widać, że są posezonowe grzyby. Może na suszenie się coś nada. Ten tutaj.
No dobra, takich dwa zostały. Chyba w ogóle nic nie wchodzi. No to tak tylko wyszedłem sobie nad bez nożyka, bez niczego zobaczyć, co tu się w ogóle dzieje. Rozejrzę się tu jeszcze, może coś gdzieś rośnie. Co to jest za grzyb w ogóle? Ni to maślak, ni to co? Chyba to są maślaki. Dziwne te maślaki są jakieś. Suche jakieś takie. Może i maślaki. Nie no, chyba maślaki. Jakieś takie suche maślaki. Tak jakby tu wody brakowało w tym lesie. Zobaczymy, czy ta błonka schodzi. Schodzi. Widać zresztą, że jest sucho. Nie będę brał tych takich suchych grzybów. Gdyby był to jakiś dobry moment na boborowiki, to one tutaj powinny rosnąć. Tak mi się wydaje. Przejdę się jeszcze kawałek tędy. Jakąś prastarą drogą harwesterową. Ale muchomorów czerwonych. Aż czerwono. Ja już wiem, że to nie jest najlepszy czas na grzyby. Bynajmniej w tym lesie.
Tam jakieś świerki dalej są. Ja tylko tak z samochodu wyszedłem zobaczyć, co tu się dzieje. Nawet się za bardzo nie ubrałem. Na krótki rękaw, bo jest bardzo ciepło. Nawet nie wiem, czy to jest parking. Tak trochę obawy mam. Piękna droga asfaltowa skończyła się w środku lasu. Ktoś tu chodził, bynajmniej jakaś zwierzyna może. Niezbyt ciekawa ta droga. Ale zobaczymy, co w tych świerkach słychać. Borowiki lubią świerki. Trzeba było chyba wejść do środka, popatrzeć, co się dzieje. Las jest przepiękny. To od razu widać, że tego typu lasy uwielbiają borowiki. Nie myślałem, że znajdę tutaj taki piękny las. W zasadzie nie oddalając się od tego, nie wiem, to nie za bardzo jest parking, tylko od tej zatoczki. Nawet nie mam ze sobą telefonów, nie mam nawigacji. Tak trochę sobie spaceruję, no, ryzykując. Jak zabłądzę, to koniec. Miało być tylko wyjście takie małe z samochodu, co tu się dzieje w koło. A mnie ten las wciągnął trochę w głąb. Ale nie ma, mówię, nie ma w ogóle grzybiarzy. To świadczy o czymś. Oni już tu wymacali te miejsca, że tutaj pustynia jest. Proszę, jakiś tam podgrzybeczek się trafił. Ani nożyka nie mam, ani nic, tylko tak sobie wszedłem. Bez przekonania. Przepiękne lasy. To od razu można powiedzieć, że jest tutaj naprawdę bardzo tajemniczo i bardzo ciekawie. Ale tą tajemniczością można się tutaj gdzieś zapuścić w jakieś trudne miejsca i później stąd nie wyjść. Idę gdzieś tam, skąd przyszedłem. Już podgrzybeczek jeszcze jeden, brunatny. Suche są te grzyby. Sucho jest w lesie. Wilgoci tu za wiele nie ma. Tak rwę te grzyby, ani noża, ani nic. Muszę iść do tego samochodu jednak.
Pochodzić po lesie owszem można, ale żeby grzyby jakieś znaleźć, to naprawdę trzeba mieć dużo, dużo szczęścia. Chodzę gdzieś tutaj takimi, no nie wiem dlaczego, wyciętymi lasami akurat. No nie ma tu za dużo lasów, dużo jest. Coś się poruszyło. Ciekawe, co tam siedzi. Sarna uciekła. Gdzieś tutaj była przyczajona w tych szuwarach. Zacząłem głośniej mówić, to się wystraszyła. No ale tutaj widzę jakieś sitowia rosną, to tu grzybów nie będzie. Muszę się chyba przemieścić gdzie indziej. Widzę, jakiś lokalny grzybiarz przyjechał. Akurat poszedł tam, gdzie ja byłem. Czyli miałem nosa, że byłem w dobrym miejscu. Ciekawe, co oni tam zbierają. Jak widać, przybył drugi samochód i to podejrzewam, że lokalni jacyś tutaj zawodowi zbieracze z tych lasów od razu poszli tam, gdzie trzeba. Ja tam byłem. No fajne lasy tam są, nie powiem, że kiepskie. Nazbierałem zresztą prawie koszyk grzybów w parę minut. Ale nie podoba mi się tam. Nie wiem dlaczego. Jeszcze z ciekawości pójdę tam popatrzeć. Chociaż tu są jakieś ślady człowieka. One nie były wczoraj. Ale tam lasy też są ładne. Iść tam czy nie iść? Tajemnicze. Poszedłbym, ale się boję. Pójdę, zobaczę, co tam się dzieje. Niestety nic tam nie było. Grzyby leśne rządzą się swoimi prawami. Tam jest parking. No jeszcze pójdę tutaj. Chociaż nie mam jakiegoś takiego za bardzo przekonania, żeby w takich tutaj wertepach coś rosło. Ale sprawdzić trzeba. W tamtych świerkach może. Pójdę może tam te świerki i tamtym łukiem pójdę tam do samochodu, wrócę. Tam piękny bukowy las był, nic nie było. Trzeba być o odpowiednim czasie w odpowiednim miejscu. Kiedy jest wysyp na borowiki, no to w takich miejscach jak teraz na przykład tu już stoję, no to powinny być. Już się powinny trafiać coś. A jak nie ma, to można chodzić, chodzić i nic nie znaleźć.
Ale coś tak czuję, że tutaj jakiś niezaciekawy las jest chyba. Dosyć jest podmokły. To może ta wilgoć sprzyjała grzybom. Grzybni. Ale są jak zahipnotyzowane. Tu jakieś rozryte miejsca. W takich rozrytych miejscach przez jakieś harwestery i inne pojazdy też grzyby lubią rosnąć. Chyba jakiś gąsienicowy nawet pojazd jechał. W takich trawkach lubią jej gdzieś rosnąć. No olszówki się chociaż zaczęły, bo przez pewien czas nic nie było. Idę chyba na ten parking. Las świerkowy, zielone dywany. Może się coś trafi, ale wątpliwa sprawa tutaj. Zahipnotyzowany las. Purchawka sobie tam rośnie. Tam, gdzie ci panowie poszli, to było dobre miejsce na sam początek. Patrzę, czy nie ma śladów ludzi, ale nie ma, tu nikt nie chodzi. Warto zawsze popatrzeć, czy ktoś chodził naszym szlakiem. Droga leśna. Zatem pojadę. Zobaczymy, co tam słychać w tym tajemniczym lesie, gdzie jest zakaz ruchu. Pogoda piękna. Wyzeruję licznik. Pojadę tam parę kilometrów. A jak widać, droga niezbyt dobra jest do jazdy nawet rowerem. Błoto straszne. Las starokrakowski, las mieszany, a tutaj ukryty gdzieś w tych szumowinach, w tych szuwarach taki borowik. Rewelacyjny. Przepiękny jest. Prześliczny nawet bym powiedział. Nie spodziewałem się tego w takich moczarach jakichś. A to co to jest? Ciekawe, czy to jest dobry borowik. Trzon wielki. Ale go przebadamy. A tu? No tamten praktycznie dobry. Ktoś go zgubił, czy co? Tam tu rósł. Rósł. Się przewrócił. No chyba robaki zjadły.
A ten co taki pochylony? To rósł? Chyba rósł, albo nie wiem, czy ktoś go tu rzucił? Dziwne tutaj te borowiki. Tamten kapelusz się tylko uratował. Jakiś ciekawy okaz. Ciekawe, co to jest. Ule borowiczysko. Jak dąb borowik. Gdzieś nad jakąś prastarą, nieużywaną już od wielu, wielu lat drogą. Harwesterową ma się rozumieć. Ciekawe, czy z drugiej strony też rosną. Nie pomyślałbym, że tutaj będą borowiki. Lasy starokrakowskie, tajemnicze. Kolejny borowik jak dąb. Żeby nie było, że to jest ten sam, bo to <laughs> drugi jest taki sam. Ciekawe, jak ten będzie, bo tam no, trzon cały poszedł w drebiezgi. Tutaj się z poszanowaniem zbiera każdego grzyba. To nie jest tak jak w puszczy, że na 500 borowików, <laughs> podgrzybków się bierze jednego. Tutaj każdy jeden jest cenny, bo przecież tutaj grzybów tak wiele w tym roku bynajmniej nie spotykam. Tam się komuś pakowałem na borowikowe miejsce, bo ktoś tam kiedyś był, jakiś tam pocięty jeden grzyb był czy dwa. Ale mimo wszystko ładnie się szarpnęły te borowiki tam. To jest jakiś taki las świerkowy, gdzieniegdzie jakiś podgrzybek, ale też nie do przesady, żeby to jakaś większa ilość ich była. No, trochę się tych grzybów uzbierało, mimo że ja tu się <laughs> nastawiałem na jakąś większą podróż. Tym rowerem ja się wcale w zasadzie nie oddaliłem za daleko od tego parkingu. Mógłbym tutaj spokojnie dojść i pozwiedzać sobie okoliczne lasy. Tutaj pokażę jako ciekawostkę, to jest świerk, który się zawieruszył drwalom czy pilarzom, czy jak tam można było ich nazwać. Zapomnieli, że on tutaj rośnie, nie zauważyli go chyba. Tu jest jeden, a tutaj drugi taki wielki. Gdzieś w środku starokrakowskiego lasu. No oni tu wszędzie nie zaglądają, to nie wiedzą, jakie drzewa rosną piękne do wycięcia. Jakiś młodnik, co to jest za młodnik? Dębowy? Kiedyś w młodnikach dębowych zbierałem grzyby.
Można spróbować wejść, zobaczyć. Chociaż to mówię, każdy rok jest inny. Każda pora roku jeszcze do tego, może nie pora roku, ale tam czy to jest wrzesień, czy to jest październik, ma też duże znaczenie. Czy w jakimś tam młodniku wystąpią jakieś grzyby, czy nie. Ale mnie to jakieś ptaszysko próbowało nastraszyć. A zasygnalizowało, że tu podgrzybki, ale złudząco podobne do podgrzybka brunatnego. Zobaczcie, jakie stare, piękne drzewa, buki i świerki i sosny. Aż miło popatrzeć. No i stał się cud, bo tak sobie tutaj idę. W ogóle ten las mnie skusił z drogi, tam gdzieś go zauważyłem. A tutaj taki piękny borowik. Ten las ma naprawdę ponad 100 lat. Także trzeba z szacunkiem do takich grzybów, które mają taką starą grzybnię. I to dwa borowiki. Tak leżą. Ten drugi był pod kijem, nie mógł wyjść. A tu trzeci jeszcze jest. A to jest, co to jest? To nie. Tego trzeciego, no mój brat by wziął, bo to jest wielkości 2 złotych. Ja go zostawię. A te dwa sobie tutaj spróbuję wymontować. Nie było wielkiego problemu. O, takie piękne okazy. To jest bardzo stara część lasu. Naprawdę, jak na te drzewa patrzę, to imponujące są. I tutaj pod takim na przykład starym bukiem był wysyp borowików ceglastoporych. No już tu strzępy po nich zostały. No jeszcze ten ewentualnie. Tutaj i tutaj. No zatrzęsienie tych borowików ceglastoporych, no to chyba ze 20 ich rośnie. Ale to się nie ma co dziwić, bo jest naprawdę świerk. No ten to już jest monstrualnych rozmiarów. No tu pokażę koszyk. Przy tym świerku to jest naprawdę maleństwo. Ja lubię takie wielkie, wielkie stare drzewostany, bo one mają w sobie tajemnice sprzed wielu, wielu lat. One pamiętają dawne czasy, kiedy nawet jeszcze Polski na mapie nie było, albo może są jeszcze starsze niektóre drzewa, co mają po 200, po 300 lat.
Kolejny monstrualny świerk, no naprawdę jestem pod wrażeniem tych kolosów. No, za 23, godzina 18, czyli zaraz się będzie ściemniać. Opuszczam ten las, trafiłem w jakieś totalne bezgrzybne rejony, albo tu po prostu nie rosną. Wolałbym jechać tam, gdzie byłem wczoraj. Nachodziłem się tutaj po jakichś takich wertepach, jak tutaj właśnie między innymi. Od ponad godziny żadnego grzyba. Zaraz noc, trzeba wracać, żeby nie denerwować wszystkich tych, którzy nie lubią, jak ja przy latarce zbieram. Mam tu co prawda trochę tych grzybów. No i w sumie nie jest tak źle, bo tam jeszcze jest drugi koszyk w samochodzie. Ale wracając do tej wyprawy rowerem, to jest nieporozumienie, bo zrobiłem dosłownie kilometr i 100 metrów. Widzę samochód tam swój na końcu. Myślę, że więcej bym grzybów nazbierał, gdybym tego roweru ze sobą nie ciągnął. Tylko problem z nim jest, bo i tak się tutaj nim w ogóle nie da nigdzie jechać. Tylko główną drogą. Te boczne drogi to można było jedynie czołgiem przejechać chyba. Albo i nawet nie. Harwesterem, o, to tak. Takim czteroosiowym albo sześcioosiowym. Wtedy można jechać. W końcu on te drogi tutaj wyrzeźbił. Jadę, nie będę już nic tutaj przy latarkach szukał, bo na tym kilometrze co jechałem w zasadzie tylko w jednym miejscu było fajne miejsce na grzyby. O dziwo w jakichś brzozach, w jakichś szuwarach. A te wszystkie lasy co tutaj oglądam sobie. Chodziłem po różnych lasach, naprawdę tutaj nie jest zbyt ciekawie w tym rejonie. Chyba, bo ja w ogóle miałem plan tutaj zostawić samochód i rowerem przejechać na te miejsca, gdzie byłem wczoraj. Nie jest to aż tak nie wiadomo jak daleko, tam może jakieś 5 km, może 4. Czyli to było całkiem blisko.
Po drodze miałem gdzieś wstępować w jakieś ciekawe zakamarki, ale jeszcze raz powtarzam, ten las i rower to jest nieporozumienie. Po prostu nie ma sensu. Najlepiej wiedzieć, gdzie tym samochodem zaparkować mniej więcej i udać się tam kilometr czy półtora w las i nazbierać sobie grzybów, jeśli są. A jeśli ich nie ma, no to wiadomo, z pustego próżne możemy sobie lać i nic nie będzie. Ogólnie jestem w miarę zadowolony z tego grzybobrania, ale nie jest to lekkie grzybobranie. Można się naprawdę zniechęcić, widząc bezgrzybne lasy, widząc ciągle jakieś dziwne wycięte lasy, dużo bagien. No takie niezbyt komfortowe do przemieszczania się te lasy są. Dlatego na przejście kilometr takim lasem, a jak tutaj mamy takie bagno, no to może by wymagało nawet wyjścia na tą drogę. Godzina za 5 szósta. Ja tu mam dzisiaj tyle grzybów. No można powiedzieć, co kot napłakał. No może by był prawie czubaty taki wielki pokabłok koszyk. Ale nie jest tak źle, bo byli tutaj właśnie ten drugi samochód, co tu stał. Przed chwilą odjechał, rozmawiałem z tymi grzybiarzami. Jeden z nich mieszkał gdzieś tu w leśniczówce, to są jego rodzinne strony. No i miał chyba grzybów mniej więcej tyle co ja, nawet może mniej. A przyjechali w zasadzie równo ze mną. W związku z tym nie ma tragedii. Powiedzieli, że jest fatalnie w lesie starokrakowskim w tym roku, że trzeba zbierać nawet podgrzybki, a powiedzmy, tak jak mówili 3 lata temu, to tutaj na tym lesie zbierało się tylko białe borowiki. A jak był dzieckiem, ten pan, co tutaj mieszkał w tej leśniczówce, powiedział, że 50-70 kg białego borowika to on zbierał dziennie. Że po żółte to się nawet czy zielone nie schylał. Ale to nie ten rok, nie ten czas. To trzeba trafić, naprawdę trzeba trafić na odpowiedni moment, żeby nazbierać takich borowików, tylko takich borowików. Może przyjdą kiedyś jeszcze takie lata. Na pewno tam, gdzie byłem wczoraj, w tym samym lesie, tylko że z drugiej strony przyjechałem jakieś tam stąd 5 czy 6 kilometrów. No to jakoś lepiej mi się trafiły, jakieś lepsze zagajniki, lepsze miejsca. Tutaj niestety W tych moczarach, w tych bagnach, w tych przeciętych lasach, zniszczonych lasach zresztą, jak widać. Bo ten pan, co tutaj mówi, no to mówi, że te lasy to jest tutaj tragedia z tymi lasami, jest tak duża jest wycinka, że to przeraża, przeraża. Bardzo dużo jest wyciętego twardego drewna, dąb, buk. No i iglasty też leci. Jest po prostu bardzo duża. Bardzo duży jest pozysk drewna w lasach. Jest aż to zatrważające, przerażające wręcz. Takie są nie moje słowa, to są słowa tych, co tutaj byli ze mną, ludzi, którzy tutaj z tych stron się wywodzą. Bo ja tutaj przyjechałem dzisiaj pierwszy raz w to miejsce. Czas odjazdu. Godzina 18. Za dnia wyjeżdżam.